Cześć. Dzisiaj zajmiemy się efektywnym ładunkiem jądra. Na początek przedstawię Wam mema, bo memy zawsze nam się dobrze kojarzą. Efektywny ładunek jądra właśnie działa jak taka tarcza. Więc w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, znaczy no powiem Wam, czym to jest, jak się w ogóle liczy ten efektywny ładunek jądra i po co nam to w ogóle jest potrzebne. Więc bez zbędnego przedłużenia przechodzimy dalej. Zacznijmy od tego, czym on jest. Efektywny ładunek jądra to możemy powiedzieć, że jest to taka siła, z jaką dany atom przyciąga swoje elektrony. Jak tutaj widzimy, każdy atom ma inny ten efektywny ładunek jądra. To są te takie kuleczki, no nie? I na przykład nasz hel ma taką malutką kuleczkę, a nasz cez tutaj na dole ma taką wielką, ogromną kulkę. No, to są takie poglądowe, nazywam je kulkami. Możemy zauważyć coś jeszcze. Jak idziemy od prawej do lewej i od góry do dołu naszego układu okresowego, to widzimy, że nasze kuleczki z coraz mniejszych od tego helu do cezu robią się coraz większe. I zaraz Wam powiem, co dzięki temu zyskujemy. Ponieważ każdy mógłby pomyśleć, że skoro one się robią coraz większe, to nasz ładunek efektywny powinien rosnąć, no nie? Ale wcale tak nie jest, bo jest odwrotnie. I tak samo mamy w drugą stronę. Od lewej do prawej i od dołu do góry. Czemu napisałam, że wzrasta, skoro kuleczki są coraz mniejsze? Ponieważ ładunek efektywny jądra, jeżeli kuleczka jest duża, to jest słabszy, ponieważ ten jego, załóżmy, że te jego elektrony, one są słabiej przyciągane, dlatego ten jego promień jest większy, czyli ładunek efektywny jądra działa słabiej. Jądro atomowe nie przyciąga swoich elektronów tak mocno. Dobra, to teraz się zajmijmy liczeniem tego, bo to jest dość ciekawe. Wiemy, że ładunek efektywny jądra to jest Z minus S. Z to jest liczba atomowa pierwiastka, a S to jest nasza stała powłoki. Czymkolwiek to jest. Ja sama patrząc na to miałam takie, co? <laughs> Jakby XD?
Ale już Wam tłumaczę, to wcale nie jest takie ciężkie. Więc tak, mamy liczbę atomową i stałą powłoki. Weźmy sobie fluor. Policzmy dla fluoru nasz ładunek efektywny jądra. Więc tak, od początku zapisujemy sobie nasz fluor i zapisujemy sobie naszą liczbę atomową zaraz przy nim. Teraz rysujemy, jak ten atom będzie wyglądał. W jądrze ma plus 9, bo to są protony. Sprawdzamy jego okres. Jest w drugim okresie, czyli to oznacza, że będziemy musieli narysować dwie powłoki. Rysujemy dwie powłoki. Wiedząc liczbę atomowej, wiemy, że na pierwszej powłoce znajduje się dwa elektrony, ponieważ 1s2, no to wiadomo, że dwa elektrony tam są, a na tej zewnętrznej znajduje się 7 elektronów. To robimy z konfiguracji. W następnym przykładzie podam, jak to się robi. To nie jest wcale ciężkie, ale warto to umieć. Więc teraz zapiszemy, jaki jest ten ładunek efektywny jądra. Wiemy, że patrzymy na liczbę atomową. Liczba atomowa dla fluoru to jest 9, czyli naszą pierwszą liczbą będzie dziewiątka. No i teraz odejmujemy ile? Patrzymy na nasz właśnie narysowany rysunek. Tutaj mamy jeden elektron i drugi elektron. One tworzą nam taką tarczę oddzielającą od elektronów walencyjnych. Właśnie tutaj jest mowa o tej tarczy. I przez to, że tutaj są te dwa elektrony, minus 2 i ładunek jest plus 7. Zawsze zapisujemy z plusem, że dodatni. Teraz zróbmy to samo dla fosforu. Zapisujemy sobie fosfor i nasz fosfor ma liczbę atomową 15. Musimy sobie też go rozrysować w formie właśnie takiej, no bo tak jest po prostu łatwiej. Sprawdzamy okres. On się znajduje w okresie trzecim. To jest dla nas sygnał, że rysujemy trzy powłoki. Na tych powłokach zaraz będziemy lokować elektrony. I jeszcze zapiszę konfigurację, żeby nam tu ułatwić, ponieważ fosfor, jak już widać, to już ma trzy te powłoki, to już nie jest takie łatwe. Na początku sobie rozrysowuję. Wiem, że na pierwszej będzie dwa elektrony, na drugiej znajduje się 8 elektronów, a na trzeciej znajduje się 5 elektronów. Skąd to wiem? Z konfiguracji elektronowej, podpowłokowej. Zaraz będę ją zapisywać, to wszystko się rozjaśni. Więc tak, lecimy. Na pierwszej powłoce mamy zawsze Jeszcze fosfor zapisujemy. Na pierwszej powłoce mamy zawsze 1s2, potem jest 2s2, 2p6, 3s2, no i 3p, tu już będzie 3, nie zapełniamy do końca, ponieważ wiemy, że elektronów walencyjnych jest 5. No i dzięki temu wiemy już, co mamy robić. Piszemy nasz wzór. Liczba atomowa naszego pierwiastka to 15. Zapisujemy więc 15. I odejmujemy od 15 naszą tarczę, czyli te wszystkie elektrony, które nie są na ostatniej powłoce, tylko są na wcześniejszych powłokach. Liczymy ich, czyli 2 plus 8 to jest 10, minus 10, więc ładunek efektywny wychodzi plus 5. No i to w sumie tyle. Jakby to nie jest skomplikowane, ale jest dość zagmatwane, zwłaszcza jak się to po raz pierwszy raz robi. No i teraz cały szkopuł tego wszystkiego. Po co nam to? Jakby po co nam to? Po co mamy się męczyć i po co mamy to w ogóle liczyć? Więc tak, jest to nam potrzebne, jeżeli chcemy sprawdzić. Mamy dwa pierwiastki. My już rozpisaliśmy dla dwóch pierwiastków, więc weźmiemy sobie fluor i fosfor. I chcemy sprawdzić na przykład, który silniej oddziałuje na swoje elektrony, fluor czy fosfor. Tutaj wiemy, że fluor reaguje silniej na swoje elektrony, ponieważ jego ładunek efektywny jądra jest wyższy, czyli silniej przyciąga te swoje elektrony do swojego jądra. Możemy też dzięki temu sprawdzić, który z tych atomów ma większy promień atomowy. I to wiemy z tego. Właśnie jak Wam pokazywałam te kuleczki, te takie, jedne miały taki mały i tamte drugie miały większe. I Wam mówiłam, że te większe słabiej przyciągają swoje elektrony, dlatego mają taki duży ten promień elektronowy. Słabiej je przyciągają, ponieważ ich ładunek efektywny jądra jest mniejszy, chociaż są takie duże narysowane, no nie? Właśnie z tego się to bierze i stąd to wiemy. Więc to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłej nauki.